Witajcie, tutaj Zosia Kędziora z portalu misyjne kropka p l. To kolejny odcinek podcastu misyjnego, w którym będę rozmawiać z Marceliną Bobkowską z Fundacji Mary's Meals o posiłkach Maryi i o dożywianiu dzieci. Będziemy mówić o szczególnej akcji postu ścisłego w intencji Etiopii i trudnej sytuacji w Etiopii, o tym, czym jest Fundacja Mary's Meals, a także o tym, jak jeden posiłek może przeorganizować życie całej lokalnej społeczności skupionej wokół szkoły, rodzin i o tym, jak w ogóle można pomagać Etiopczykom. O tym rozmawiam z Marceliną. Zapraszam Was serdecznie. Witaj, Marcelino.
Witam serdecznie.
Marcelino, jesteś członkiem organizacji Fundacji Mary's Meals, czyli Posiłki Maryi, która organizuje niezwykłą akcję takiego właściwie postu ścisłego, można powiedzieć, w intencji Etiopii. O tym, dlaczego ta akcja jest tak ważna i co się dzieje tak naprawdę w Etiopii, przejdziemy do tego zaraz. Może na początek w ogóle powiedz, czym jest Fundacja Mary's Meals, Posiłki Maryi, tak można to na język polski przetłumaczyć. I powiedz, na czym polega wasza pomoc dzieciom w krajach Trzeciego Świata.
Mhm. Fundacja Mary's Meals działa już od dwa tysiące drugiego roku na, na całym świecie i naszym założeniem jest, e, zakładanie programów dożywiania w miejscach edukacji, tam gdzie panuje klęska głodu. Chcemy przyciągać dzieci, które, e, rezygnują z edukacji, e, do szkół, e, właśnie posiłkiem. Głodne dzieci, które właśnie nie są w stanie się uczyć, bo muszą iść do pracy, muszą iść żebrać, muszą iść szukać pożywienia dla rodziny. E, i z tych względów rezygnują ze szkoły, więc my ich chcemy przyciągnąć, wykształcić ich i, y, dać im pożywienie. Więc to jest taka prosta idea, która działa już w dziewiętnastu krajach na całym świecie. Nie jest to tylko Afryka, ale też to są Indie, e, czy Syria na przykład.
Mhm. No i właśnie powiedz, jak wygląda ta idea dożywienia dzieci, ponieważ no, programów humanitarnych, które pomagają gdzieś tam osobom biednym, jest dużo. Ale mam wrażenie, że taka ta wasza pomoc i w ogóle wasz pomysł na tą pomoc jest w pewnym sensie takim fenomenem, ponieważ wokół tego posiłku gdzieś tam się organizuje jakieś tam życie społeczne tych ludzi.
To są, e, programy dożywiania zakładane przy współpracy, ścisłej współpracy, e, społeczności lokalnej. Tak więc my chcemy też, e, mówiąc lokalnie, rozpędzić ich gospodarkę wewnętrzną.
Mhm.
Czyli oni się deklarują, że będą nam pomagać, e, przy organizacji tych programów dożywiania. Rodzice budują kuchnie przy szkołach, e, my zaopatrujemy się w produkty u małorolnych rolników lokalnych, aby napędzać ich gospodarkę i ich ekonomię, aby w końcu, e, wyszli z tej biedy.
Mhm. Mhm.
Tak więc to jest społeczność lokalna, która się mobilizuje. To są matki, które wstają rano i gotują tą owsiankę dla dzieci, ojcowie, którzy uprawiają pola, czy tak jak powiedziałam, właśnie budują, e, kuchnie przyszkolne.
Mhm.
No to jest niesamowite, że rzeczywiście ta inicjatywa gdzieś tam trochę mobilizuje tą lokalną społeczność, daje im trochę narzędzia do tego, żeby gdzieś tam wyjść z tego kręgu biedy, który jest taki paraliżujący dla tych ludzi, którzy rzeczywiście czasami nie mają pomysłu, jak, jak z tego wyjść. I rzeczywiście wasza inicjatywa już od wielu lat tak naprawdę przyciąga wielu chętnych. O tym miałyśmy okazję rozmawiać w poprzednich naszych spotkaniach, też w Misyjnych Drogach ukazał się artykuł, mogą Państwo też przeczytać o tym na portalu misyjne kropka p l. Ale dlaczego z Tobą rozmawiam dzisiaj? Dzisiaj jest taki szczególny dzień, ósmego lutego, ponieważ dzisiaj rozpoczęła się właśnie inicjatywa takiego szczególnego postu w intencji Etiopii. I tutaj, o ile dobrze rozumiem, chodzi o to, żeby osoby, które chcą uczestniczyć w tej akcji, pościły o jednej misce owsianki dziennie. Możesz powiedzieć, dlaczego właściwie taki sposób został jakby obrany na ten, na tą akcję?
<laughs> Etiopię, w ogóle wybraliśmy Etiopię dlatego, że od listopada panuje tam kryzys, konflikt między rządem Etiopii a regionem Tigraj.
Mhm.
Jest to półpustynny region w północnej części Etiopii, gdzie już do tej pory od dwa tysiące siedemnastego, dwa tysiące siedemnasty rok zaczęliśmy dostarczać tam posiłki dla dzieci w tym regionie. Więc dla nas ten region jest dosyć bardzo ważny, bliski naszemu sercu, bo już tam dostarczaliśmy dwadzieścia cztery tysiące posiłków dziennie.
Mhm.
No a my jako Mary's Meals Polska z wolontariuszami poczuliśmy, że właśnie należy zadziałać, również zrobić coś szczególnego dla tych mieszkańców i no i wyszedł pomysł właśnie postu.
Mhm.
Kampania nazywa się Post i modlitwa dla Etiopii.
Mhm.
Będziemy, dlaczego owsianka? No owsianka jest naszym, <laughs> owsianka jest naszym posiłkiem, który jest najczęściej serwowany w naszych programach żywieniowych Mary's Meals.
No właśnie. <laughs> A.
Jest to prosty posiłek pożywny, który na co dzień jedzą dzieci w wielu krajach. Nie jest to coś dla nich innego, więc jest to coś, co znają i oni to wtedy przyswajają i dla nich jest to pożywne i są w stanie później się uczyć w szkole. Więc my, integrując się troszeczkę właśnie z tym programem, no i też, aby zwrócić uwagę na problem głodu na świecie i nie tylko w Etiopii, podjęliśmy taki post.
Mhm, mhm.
Więc tak jak już wspomniałaś, od dzisiaj dokładnie przez kolejne pięć dni na grupie mamy już zapisanych sto trzydzieści osób, podjęło się postu.
Wow.
Nie wszyscy deklarują pięciodniowy, bo takiego przymusu nie ma, ale jeśli ktoś do nas dołączy na chociaż na jeden dzień lub będzie się przez te pięć dni modlił w naszej intencji, to też jest super.
Mhm.
I my właśnie grupą pościmy codziennie, będziemy wrzucać różne nasze zdjęcia naszych owsianek.
Mhm.
Mamy wsparcie księdza Mateusza Ociepki z Częstochowy, który już od kilku lat wspiera naszą fundację.
<laughs> No właśnie.
omadla ją i, i właśnie bierze udział, czynny udział, bo też się podjął tego postu na pięć dni, plus będzie właśnie nam, mm, nas prowadził Słowem Bożym, ale też takim wsparciem duchowym.
Mhm.
Mm, tak więc no, zaczęliśmy dzisiaj. Ja jestem jeszcze pod pierwszą <laughs> owsianką.
Mhm. Aha.
Podczas tego postu również jest właśnie aktywna zbiórka na zrzutce, która jest, link do zrzutki jest dostępny na naszych social media, na naszej stronie internetowej, gdzie właśnie chcemy uzbierać pieniądze przeznaczone, które będą przeznaczone bezpośrednio pomocy w Etiopii.
Mhm. Mhm. No właśnie, zaraz jeszcze dopytam Ciebie, jak dokładnie tutaj Was znaleźć, na jakiej grupie, ale zanim jeszcze do tego, do et- tematu Etiopii. Yy, trwający kryzys i ten tak naprawdę to napięcie właśnie yy, takie polityczne, można powiedzieć, w Etiopii spowodowało, że właśnie wiele osób yy, musiało gdzieś migrować, zostali też jakby pozbawieni pomocy, którą właśnie oferujecie poprzez tą akcję i poprzez tą zbiórkę. Mary's Meals to organizacja, yy, która skupia w sobie członków, którzy są katolikami i nie tylko, która też pomaga Etiopczykom, którzy też są chrześcijanami i nie tylko. Powiedz właśnie, jak to wygląda? Oczywiście nazwa się odnosi do Maryi, do Matki Jezusa, ale mam wrażenie, że tutaj nie chodzi bardziej o taką akcję stricte religijną pomocy chrześcijanom, ale też chyba nie tylko. Generalnie zwraca uwagę na, na ten problem głodu i pomocy Etiopczykom, ale sama organizacja Mary's Meals to organizacja ponadreligijna, prawda?
Tak jest. Jesteśmy fundacją ponadwyznaniową, tak więc nie skupiamy się tylko na chrześcijanach czy na katolikach.
Mhm.
Dla nas najważniejsze jest dziecko.
Mhm.
Stawiamy je jakby ponad wszystko i naszym celem jest nakarmić kolejne głodne dziecko. Więc tutaj jakby nie ma wiara czy wyznanie żadnego wpływu na to.
Mhm.
Działamy szeroko i tak jak w tej Etiopii, no pomagamy wszystkim. W tym momencie ta, ten, ta nasza akcja jest skoncentrowana przede wszystkim na pomocy tym wszystkim uchodźcom, którzy zostali zmuszeni do opuszczenia swojego regionu, swojego miejsca zamieszkania, aby im zapewnić podstawowe środki sanitarne, czy, czy właśnie żywieniowe, czy wodę.
Mhm.
Więc my działamy tam, gdzie jest naprawdę klęska głodu i tam, gdzie potrzebna jest właśnie pomoc.
Mhm.
Więc idea, jakby nazwa Mary's Meals wzięła się dlatego, że założyciel fundacji Magnus ze Szkocji podczas pielgrzymki do Medjugorje po prostu modląc się dostał taką informację o Matki Bożej, że rzeczywiście powinien poświęcić się pracy humanitarnej i jakby w takim oddaniu nazwał fundację Mary's Meals.
Mhm.
Dodatkowo dodając, że jako, tak jak matka Jezusa w ubóstwie wychowywała swojego syna, tak my teraz chcemy zadbać o dzieci, które potrzebują tego.
Mhm. No i powiem szczerze, że przyznam tak naprawdę szczerze, że to niezwykła taka inicjatywa i obserwuję wasze działania i gdzieś tam jest to gdzieś tam takie, taki fenomen, to jest w pewnym sensie takie zachwycające, że taki prosty pomysł właśnie jednego posiłku dziennie gdzieś tam może wywołać jakąś taką lawinę dobra. Znam ludzi, którzy gdzieś tam się już interesują tą akcją. No właśnie, powiedz może, jak dokładnie, kiedy ktoś chciałby właśnie dołączyć do tego postu, a może po prostu też wesprzeć finansowo działania waszej fundacji, jak was znaleźć, gdzie znaleźć tą grupę, do której można dołączyć i gdzie znaleźć inne informacje?
Wszystkie informacje znajdą Państwo na naszej stronie w w w kropka marys meals kropka p l. Tam są aktualności dotyczące sytuacji w Etiopii, dotyczącej naszej pracy codziennej.
Mhm.
Także tam można znaleźć nasze dane kontaktowe, dane bankowe, więc można wesprzeć naszą fundację przez naszą stronę internetową.
Mhm.
Dotyczącą akcji naszej, naszego postu, nasz, nasza grupa specjalna dedykowana tej kampanii jest na Facebooku dostępna pod nazwą Post i modlitwa dla Etiopii.
Mhm. Mhm.
Każdy może do niej dołączyć. Jeżeli nawet ktoś nie ma ochoty pościć, nie będzie w stanie, to właśnie może do nas dołączyć i wspierać nas dobrym słowem lub udostępniać właśnie link do zrzutki, bo może ktoś się znajdzie, kto będzie chciał wesprzeć nas w tym czasie.
Mhm.
Jesteśmy właśnie na Facebooku jako Mary's Meals Polska, jesteśmy na Instagramie również jako Mary's Meals Polska, więc można nas znaleźć i, i pisać do nas, będziemy odpowiadać.
Mhm.
Każde wsparcie, każde udostępnianie informacji o naszej organizacji i o naszej kampanii będzie dla nas naprawdę czymś wielkim. Będziemy wdzięczni.
Mhm. Przyznam szczerze, że y, też tak się zastanawiam, czy nie dołączyć do tej akcji, bo y, jest to gdzieś tam ciekawe, zwraca uwagę. Y, zobaczymy. Mam nadzieję, że <laughs> mam nadzieję, że wszyscy wytrzymają ten post.
Zapraszamy. <laughs>
Wszystko będzie dobrze. Ty już jesteś po owsiance dzisiaj?
Właśnie nie, ja jestem jeszcze przed z praktyki, bo już taką akcję owsiankową dla Mary's Meals robiłam w październiku z okazji Dnia Owsianki i wypracowałam sobie system, że najlepiej jest zjeść owsiankę o godzinie trzynastej lub czternastej, więc wytrzymam jeszcze do, do, do tej godziny, mam nadzieję, więc to jest moja metoda, żeby przetrwać cały dzień.
Mhm. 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 No to życzę Ci powodzenia w takim razie, żebyś wytrwała w tym poście, żeby akcja się udała i przede wszystkim zwróciła uwagę na ten problem w Etiopii.
Dziękuję bardzo.
Mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze kiedyś przy okazji innej akcji albo po prostu rozmawiając o sytuacji chrześcijan i nie tylko w krajach Trzeciego Świata, w krajach, w których pomagacie.
Tymczasem życzę Tobie i wszystkim uczestnikom powodzenia. Państwa zachęcam do pomocy, do zainteresowania się inicjatywą i sprawami, które prowadzi właśnie Fundacja Mary's Meals. My natomiast powoli kończymy nasze spotkanie. Tobie, Marcelina, bardzo dziękuję za, za to świadectwo, za udostępnienie tych informacji.
Dziękuję serdecznie.
A z Wami się żegnamy i mam nadzieję, że do usłyszenia.